A oto i trybuny miejscowego stadionu Prypeć. Opuszczone miasto w osiemdziesiątym szóstym roku w wyniku awarii w Czarnobylu. Wchodzę na trybuny i zaraz zobaczycie panoramę stadionu. Można się zdziwić. Można się będzie zdziwić. dwudziestego czwartego września, zero turystów, dlatego że Ukraina jest krajem zamkniętym z powodu koronawirusa dla zagranicznych obywateli. O, tutaj jeszcze trybuny, a przed nami stadion. O, proszę bardzo. Stadion, na którym rosną drzewa.